Rękami OTM, gdzie będziemy grali. Ona wypina już tyłek, jak wchodzi do sali. Już dobry stan, ona oczy ma trochę jak Jackie Chan. Kręci się bal, latam w klapkach i przeliczam za to hajs, drinki i hasz. Marokańskie złoto nie schodzi mi hajs, zwiedzamy świat. Bali, Malta, tylko tam już znajdziesz nas. Już dobry stan, ona oczy ma trochę jak Jackie Chan. Kręci się bal, latam w klapkach i przeliczam za to hajs, drinki i hasz. Marokańskie złoto nie schodzi mi hajs, zwiedzamy świat. Bali, Malta, tylko tam już znajdziesz nas. Zwiedzamy świat, zwiedzamy świat. Już dobry stan, ona oczy ma trochę jak Jackie Chan. Kręci się bal, latam w klapkach i przeliczam za to hajs, drinki i hasz. Marokańskie złoto nie schodzi mi hajs, zwiedzamy świat. Bali, Malta, tylko tam już znajdziesz nas. Już dobry stan, ona oczy ma trochę jak Jackie Chan. Kręci się bal, latam w klapkach i przeliczam za to hajs, drinki i hasz. Marokańskie złoto nie schodzi mi hajs, zwiedzamy świat. Bali, Malta, tylko tam już znajdziesz nas.